Cześć! W tym filmie powiem Ci, czym jest gwarancja zapłaty w budowlance i jakie masz związane z nią prawa. Gwarancja zapłaty jest dokumentem, którego możesz żądać od inwestora w momencie, kiedy albo masz obawy, że inwestor Ci nie zapłaci, bo jest niewypłacalny, albo kiedy chcesz wywrzeć na nim jakiś nacisk związany na przykład z negocjacjami cenowymi czy innymi związanymi z prowadzoną przez Ciebie inwestycją. Czy inwestor może odmówić udzielenia takiej gwarancji zapłaty? Nie, nie może. Czy może odstąpić, kiedy od niego zażądasz tej gwarancji zapłaty? Oczywiście, że nie może. I to jest wyłączone i nieskuteczne jest takie odstąpienie inwestora. Czasami inwestor odstępuje oczywiście wtedy na innej podstawie, mówiąc, że na przykład Ty się opóźniasz z robotami lub jakaś inna przeszkoda wystąpiła. Natomiast bardzo często możemy wykazać, że to jest tak naprawdę odstąpienie wynikające z żądania gwarancji zapłaty. I teraz jak żądasz tej gwarancji zapłaty? Żądasz jej w piśmie do inwestora i tylko ważne, że oprócz tego, że gwarancja zapłaty ma być po prostu zażądana na podstawie odpowiednich przepisów, ta gwarancja zapłaty, i o tym nie zapominajcie, musi być o charakterze, czyli żądana ta gwarancja musi mieć charakter bezwarunkowy i płatny na pierwsze żądanie. Są takie dwa przymioty, które muszą zostać zawarte, bo później, pomimo, jeżeli tego nie zawrzecie, to inwestor może robić problemy i dać gwarancję, którą, która tak naprawdę nie będzie Was w żaden sposób zabezpieczać. Wyznaczacie termin do, do takiej gwarancji zapłaty, do udzielenia takiej gwarancji zapłaty przez inwestora nie krótszy niż czterdzieści pięć dni. W momencie, kiedy inwestor w tych czterdziestu pięciu dniach się nie zmieści, możecie Wy z winy inwestora od umowy odstąpić i naliczyć ewentualne kary umowne, jeśli w umowie przewidzieliście. Dodatkowo brak takiej gwarancji zapłaty jest przeszkodą w prowadzeniu robót, też z winy inwestora, czyli tak naprawdę możecie wstrzymać roboty budowlane. Więc jeżeli macie problemy z płatnościami od inwestora, zażądajcie takiej gwarancji płatności. To jest najczęściej gwarancja bankowa lub ubezpieczeniowa i ona Wam zabezpieczy te płatności, ewentualnie pozwoli w miarę bezkosztowo od umowy odstąpić. Zapraszam Cię do obserwowania mojej strony, kanału na YouTubie i widzimy się w kolejnym filmie.